Cześć, witam Was bardzo serdecznie w Daily Vlogu. Ja od poniedziałku dwudziestego czwartego lipca mam urlop. Jest to urlop dwutygodniowy. Niestety bardzo źle trafiłam z urlopem. Wszystko mi się w tym roku pokomplikowało. Terminy z moimi znajomymi nagle przestały pasować, dlatego też w tym roku nigdzie nie jadę na żaden dalszy wyjazd. Chciałam spędzić ten czas nad morzem, ale tylko w poniedziałek, bo jaka taka pogoda, a w poniedziałek zajmowałam się resztką rozpakowania rzeczy po remoncie. Jeszcze troszeczkę mi zostało, ale to już rzeczy, które muszą niestety troszkę poczekać na kolejne etapy. Natomiast od wtorku codziennie lało i lało po prostu niesamowicie. Chciałam wczoraj w dodatku zrobić live, miałam przez tą właśnie ciągłe ulewy awarię internetu, bo u mnie bardzo często jest tak, że w momencie, kiedy pogoda jest bardzo zła przez kilka dni, nie wiem dlaczego cierpi potem na tym i internet, i telewizja, i wszystko, co mamy właśnie z kablówki. No ale dobrze, dzisiaj już pogoda wreszcie zaczęła jako tako dopisywać. Co prawda jeszcze mogą pojawić się jakieś przelotne deszcze, ale teraz jak patrzę w okno, to po prostu jest słonecznie i w miarę mało chmur na niebie, więc jest chyba dobrze. Ja za chwilę wychodzę. Wstałam w ogóle dzisiaj o godzinie ósmej, zabrałam się i teraz jest po godzinie dziesiątej. Jadę do McDonalda do Rumi i jadę na spotkanie z koleżankami. Cieszę się, bo wreszcie uda nam się spotkać pomimo różnych terminów urlopu, pomimo różnych wyjazdów moich znajomych. I to będzie taki fajny czas spędzony. I wiem, że niektórzy powiedzą, że o, idziesz na spotkanie do McDonalda. Po prostu my z moimi koleżankami bardzo lubimy McDonald's. Po drugie, jest to jedno z takich fajniejszych miejsc, w miarę blisko, ale gdzie można usiąść spokojnie, wiecie, porozmawiać i zjeść coś taniego, fajnego, dobrego, szybkiego. A zależy mi też w miarę na czasie, bo potem idę na kolejne spotkanie i to wszystko, wiecie, musi pasować czasowo, e, musi pasować lokalizacyjnie, żeby po prostu wszystko udało się zgrać. Dzisiaj zrobiłam taki oto makijaż, jestem z niego bardzo zadowolona. Może jak zdążę wpadnę dzisiaj do fryzjera, ale to ciężko określić, po prostu jak się wyrobię z czasem. I dzisiaj testuję dla Was tą pomadkę z Kobo i jest to Matte Lip Stain. I muszę Wam powiedzieć, że jak na razie nie mam na jej, tutaj na jej temat zdania. Mam jeszcze jedną pomadkę z Kobo i w tamtej się zakochałam. A tą jeszcze nie wiem, powiem Wam pewnie pod koniec dnia. Jak widzicie, cały czas testuję dla Was matowe pomadki. Za jakiś czas pojawi się kolejny film z tego cyklu. Pójdę jeszcze zaraz do swojego pokoju i pokażę Wam się w lustrze, jak wyglądam i co mam na sobie. I będę powoli uciekać. Mam wreszcie wielkie lustro w pokoju i jest to lustro na drzwiach szafy, więc mogę Wam się pokazać w całej okazałości, jak wyglądam i co mam na sobie. Przede wszystkim dzisiaj po raz pierwszy założyłam nową bluzkę z Mohito, którą w ogóle znalazła mi na jednym live'ie moja moderatorka Ola. Pozdrawiam Cię, Olu.
I właśnie jestem zadowolona, że udało mi się ją kupić. Co prawda kupiłam ją jakiś czas temu, jeszcze w trakcie remontu, ale odłożyłam ją z rzeczami takimi schowanymi i dopiero teraz, w zeszłym tygodniu, jak już rozpakowałam rzeczy do szafy, to po prostu ją znalazłam i stwierdziłam, że dzisiaj będzie dobry dzień na jej premierę. Jak widzicie, jest to bluzka taka trochę w stylu hiszpańskim. Trochę dziwnie mi się nagrywa w lustrze, ale przyzwyczaję się. I ona powinna tak troszeczkę opadać na ramiona, ale ja mam niestety trochę krzywe te ramiona, więc nie chcę jej tak bardzo opuszczać, ale mimo wszystko myślę, że wygląda naprawdę fajnie na mnie. Do tego mam jeansy z lokalnego sklepu No Name i buty No Name. Dodatkowo na nadgarstku mam bransoletkę Pandory i kolczyki kupione kilka lat temu w C and A. A na ustach, tak jak Wam wspominałam, to pomadka z Kobo. Matte Satin Liquid czy coś jakoś tak. Pokazałam Wam ją przed chwilą. Tak oto wyglądam i powiem Wam, że bardzo mi się podoba ta stylizacja, podoba mi się makijaż, który dzisiaj wykonałam. A jak Wy to oceniacie? Wyglądam dobrze, źle? Ta bluzka na mnie pasuje? Może jak się przekonam, że wcale nie mam takich krzywych ramion, to jeszcze ją opuszczę. Zobaczę, ale naprawdę jestem z niej bardzo zadowolona.
Idę już na autobus. O dziwo, dzisiaj byłam wyrobiona. Jeszcze miałam chwilę czasu wolnego do wyjścia, więc skończyłam układać płyty, które jeszcze gdzieś tam się znalazły po kartonach i zrobiłam kilka innych rzeczy. Pogoda jest dziwna, jest bardzo słonecznie, a ja zapomniałam okularów przeciwsłonecznych, ale jest strasznie duszno, więc podejrzewam, że może być dzisiaj burza. Mam nadzieję, że nie będzie jako tako dużego korka dzisiaj i dojadę na czas, bo naprawdę dzisiaj mam napięty grafik i jeżeli po prostu dzisiaj jedno spotkanie mi się przesunie, to następne również, a to skutkuje tym, że po prostu wrócę w nocy do domu, a tego bym nie chciała. Dlatego ja teraz będę trzymać kciuki, żeby autobus przyjechał na czas i odezwę się do Was już pewnie z McDonalda. Jestem już w McDonaldzie, oczywiście jak zawsze spóźniona, bo były korki i autobus strasznie długo jechał do Rumi. Bardzo się cieszę na spotkanie z dziewczynami, więc już oddaję się rozmowom, jedzeniom. Co prawda w McDonaldzie w piątek jest słabo z jedzeniem, bo mam tylko jedną możliwość, frytki i burger fish. Dokładnie to się nazywa chyba fish burger, czyli z kawałkiem ryby i moim ukochanym sosem tzatziki. Dlatego ja zabieram się za jedzenie i odezwę się do Was pewnie, jak już będę między jednym a drugim spotkaniem. Jestem już w Redzie, nie odezwałam się do Was, jak wychodziłam z McDonaldu, bo pogoda się zepsuła i strasznie lało. Dlatego też założyłam bluzę, jak widzicie. I no jak na razie ta bluzka sprawdza mi się super. Nawet udało mi się w miarę ładnie ją ułożyć tutaj pod bluzą, więc jest to naprawdę super. I teraz idę na kolejne spotkanie. Musiałam się po prostu przemieścić z Rumi do Redy.
I to spotkanie potrwa kilka godzin. Jeżeli będę miała szczęście, to może uda mi się wpaść do mojej fryzjerki, ale zobaczymy. Raczej w to wątpię, ale zobaczymy po prostu, jak to wszystko się poukłada. Mam nadzieję, że w drodze na spotkanie nie lunie, bo teraz chwilkę zrobiłam sobie mały postój, bo coś jeszcze załatwiam i zaraz właśnie idę na kolejne spotkanie. Bardzo się cieszę, że dzisiaj mam taki intensywny dzień, bo przez kilka dni naprawdę nic nie robiłam, bo lało, siedziałam w domu, wiecie, i tak naprawdę człowiek zamulał. To wreszcie chociaż dzisiaj trochę wykorzystam urlop. Chciałam wam tylko pokazać, jakie piękne są chmury, zobaczcie. Co prawda tam, w kierunku, w którym idę, jeszcze jest w miarę jasno, to tutaj te chmury są bardzo ciemne. Mam nadzieję, że nie lunie, zanim dojdę. Nie wiem, czy to widzicie, ale prawie dotarłam na miejsce, jednak okropnie się rozpadało i muszę chwilę poczekać, bo po prostu nie da się iść z wózkiem. Pomimo tego, że mamy parasol, to po prostu i tak będziemy cali mokrzy, więc musimy trochę przeczekać. Oczywiście to będzie skutkować kolejnym opóźnieniem, no ale cóż, nie chcę być chora. Jestem już w drodze do domu, ale nie uwierzycie, która jest godzina. Jest po dwudziestej. Spotkanie było naprawdę dość długie, ale owocne. Bardzo się cieszę, bo mieliśmy ciekawe rozmowy, ciekawe tematy, było wesoło, śmiesznie, ale też i poważnie, więc naprawdę bardzo pozytywny dzień. Dodatkowo udało mi się wpaść do mojej fryzjerki i ustalić, co będę robić z włosami, więc będzie mała koloryzacja. Niestety teraz moja koleżanka fryzjerka ma urlop i zajęte terminy, więc pójdę do niej prawdopodobnie podczas drugiego mojego urlopu w sierpniu, pod koniec sierpnia, i wtedy zrobię sobie koloryzację. Muszę wam powiedzieć, że nawet moja fryzjerka ma takie samo zdanie jak wy, że pięknie mi w długich włosach i że po prostu mnie lekko wycieniuje, żeby z-, troszeczkę zyskały na, na lekkości, żeby ta fryzura nie była taka ciężka, ale żebym zostawiła tą długość, może minimalnie tylko podetnie. Dlatego bardzo się cieszę, że mnie przekonała, bo już byłam zdecydowana się obciąć. Ja teraz szybko wracam do domu. Po powrocie na pewno się do was odezwę, bo mam kilka rzeczy do pokazania.
Obecnie jest około dwudziestej pierwszej pięć. Ja pół godziny temu dopiero dotarłam do domu i muszę wam <laughs> powiedzieć, że cieszyłam się, że idę na spotkanie do moich znajomych, gdzie mogłam po prostu się wysuszyć, bo musiałam jednak iść w ten wielki deszcz, który wam pokazywałam, bo niestety już czas mnie gonił, a wyglądało to tak, jakby nie miało zamiaru przestać, więc po prostu bluza na głowę i szłam dalej. Mimo wszystko bardzo dobrze spędziłam dzisiejszy dzień, pomimo tego, że cały dzień spędziłam poza domem i teraz mam bardzo dużo rzeczy do zrobienia na komputerze. Myślę, że trochę zamieniam, pozamieniam kolejność filmów, bo jutro wrzucę dla Was dzisiejszego vloga. Później chyba w niedzielę zrobimy live'a. Chcę też nagrać wreszcie dla Was rozdanie, ale okazało się, że nie przyszła dzisiaj do mnie placzka, paczka z Avon, na którą czekałam i chciałam po prostu zgromadzić już te ostatnie produkty do rozdania, ale kurier y, Poczty Polskiej stwierdził, że dzisiaj nie dostarczy tej paczki, więc jutro pewnie będę musiała dzwonić i się pytać, o co chodzi, co się stało, więc rozdanie też będzie pewnie przesunięte.
Miałam dla Was nagrywać w czwartek film z nowej serii po raz drugi, bo niestety ostrość wtedy nie pasowała. Ale muszę Wam powiedzieć, że nagrałam, ale on mi się nie podoba, więc nagram go po raz trzeci. Ale myślę, że dopiero jutro albo w niedzielę zobaczę. Chciałam dzisiaj nagrywać, ale nie sądziłam, że wrócę tak późno i już jestem wykończona. Teraz na pewno pójdę coś jeszcze zjeść, bo praktycznie dzisiaj jadłam cały czas w biegu. Ostatnio w McDonaldzie o godzinie trzynastej, potem u znajomych jakąś tam jedną kanapkę i to wszystko. I dlatego idę coś zjeść, wypić herbatę, może coś obejrzę w telewizji i na pewno jeszcze się do Was odezwę, bo jak nie nagrywam często daily vlogu, to mam kilka tematów, ale teraz muszę po prostu zjeść i chwilę odpocząć, bo jestem wykończona. W komentarzu pod filmem obiecałam jednej z widzek, że opowiem o poduszkach, które znajdują się na moim łóżku. I może zacznę od początku. Koc brązowy, który widzicie pod kołdrą, oraz te dwie małe poduszki, a dokładnie dwie małe brązowe poszewki oraz tą najbardziej po lewo, czyli tą białą poszewkę w różyczki z napisem Home, kupiłam na Efirany. Poduszki posiadałam w domu i po prostu kupiłam same poszwy na poduszki. I bardzo Wam polecam tą stronę, naprawdę szybka realizacja, fajne wzory, podlinkuję Wam też te konkretne modele. Kupiłam również inny wzór brązowych na zmianę i te małe poduszki już miałam w domu, ponieważ miałam na, wcześniej, nie wiem czy pamiętacie, takie fioletowe poszewki albo czerwone świąteczne. To są właśnie te same poduszki, tylko ubrałam je w inny sposób. Tą poduszkę również miałam wcześniej, tylko że nie miałam na nią, na niej takiej fajnej poszewki, więc kupiłam sobie właśnie taką w róże. Natomiast te dwie, pomiędzy którymi siedzi misio, czyli ta cała różowa oraz ta żółta, są to poduszki kupione wraz z poszewkami jako komplet w Lidlu. Kupiłam je jakiś czas temu, pokazywałam wam je na Instagramie. Tutaj jeszcze czekam na wypranie jednej mojej poszewki, która będzie ubrana na tą białą poduszkę. I o tutaj mogę Wam zdradzić, że to będzie poduszka w minionki. Kiedy dostałam taki prezent od mojej siostry na imieniny i ona też jest właśnie różowa, więc będzie mi tutaj pasować. Teraz pokażę Wam, co moja siostra kupiła w prezencie dla Guzika. Natomiast Guzik dzisiaj otrzymał taki oto prezent. Co prawda jest to zabawka dla kociaków, ale myślę, że Guzikowi się spodoba. Jest to taki drapak, jak widzicie na rysunku. I o twarzyczce takiego słodkiego misia. I na końcu ma też piłeczkę. Później przetestuję i Wam go pokażę, jak Guzik będzie się nim bawił. Mam nadzieję, że przypadnie on mu do gustu. Zobaczymy. I te drapaki były jakiś czas temu właśnie w Lidlu, ale muszę Wam powiedzieć, że wtedy, kiedy weszły do oferty, nie było ich w moim sklepie. Natomiast dzisiaj, nie, chyba wczoraj moja siostra była akurat na zakupach i zobaczyła, że przywieźli je, więc po prostu kupiła dla Guzika. Bardzo się cieszę, bo lubię mu sprawiać przyjemności takimi małymi upominkami, a myślę, że to powinno mu się spodobać, bo uwielbia drapaki, uwielbia piłeczki i wszystko, co dzwoni. Chyba jak każdy kot.
Jest przed dwudziestą trzecią, a ja dla odmiany przyszłam tego vloga zakończyć w kuchni. Nie wiem, czy będziecie słyszeć, ale Za oknem jest wielka impreza przed blokiem, ponieważ u nas tutaj w Redzie jest taki zwyczaj, jak pewnie w większości na Kaszubach, tak zwanego tłuczenia szkła. Nie wiem, pewnie jest tego jakaś inna nazwa, ale ja je znam osobiście, bo jak wiecie, moja rodzina nie pochodzi z Kaszub. Na tłuczenie szkła dzień przed ślubem, bo jutro moi sąsiedzi biorą ślub i właśnie przed blokiem jest wielka impreza, gra muzyka, ludzie tłuką butelki, są właśnie jakieś śmiechy, rozmowy, piją drinki i po prostu jedna wielka impreza. Wiem, że taki zwyczaj jest też na Śląsku, ale u nas jest również tutaj w samym Redzie bardzo popularny. Ja co prawda nie znam tych sąsiadów dobrze, więc nie wybierałam się tam. Tym bardziej, że jestem zmęczona i chciałabym dzisiaj z-, jeszcze zmontować tego vloga, dlatego też stwierdziłam, że po prostu już się z wami pożegnam. Będę z wami jutro go wrzucić, ale mi osobiście bardzo podoba się ten zwyczaj, no bo wiadomo, że sąsiadów nie zaprasza się na wesele, a możliwość takiego świętowania, w szczególności przed domem panny młodej, jest dla mnie naprawdę takim ciekawym zwyczajem i wiem, że jeżeli kiedykolwiek brałabym ślub, to chciałabym mieć taki wieczór w piątek. Będę się już powoli z wami żegnać. Mam nadzieję, że dzisiejszy trochę chaotyczny vlog przypadł wam do gustu. Zachęcam was do lajkowania, komentowania oraz subskrybowania. W kolejnym filmie widzimy się już niedługo. Trzymajcie się, cześć!